Kościńskiego, ministra finansów. Otóż to jest człowiek dosyć niebezpieczny moim zdaniem, bo on zapowiada, że on doprowadzi do likwidacji obrotu gotówkowego. Zastąpi to obrotem bezgotówkowym. Państwo sobie zdajecie sprawę z zagrożenia, jakie płynie z tego powodu dla wolności każdego człowieka. Każdego człowieka w takiej sytuacji, kiedy nie ma obrotu gotówkowego, kiedy pieniądz gotówkowy jest zlikwidowany, każdego człowieka można wyłączyć i to w sensie dosłownym. To jest bardzo podobne do tej sytuacji, jaką opisuje święty Jan w Apokalipsie. Apokalipsa jest tam, chwieją się fundamenty światów i tak dalej. I w pewnym momencie się pojawia taka bardzo prozaiczna zapowiedź, że jak ktoś nie będzie miał znamienia bestii na czole, to nie tam, że zostanie wrzucony do otchłani, tylko nie będzie mógł niczego sprzedać ani niczego kupić. Wypisz, wymaluj ta sytuacja. No jak nie będzie pieniądza gotówkowego, no to jest apokalipsa. To jest apokalipsa. Więc jeśli, nie wiem, może przyjedzie tutaj pan prezydent Duda, to zapytajcie go państwo, co on zamierza w tej sprawie począć, czy wywali na zbitą głowę pana ministra Kościńskiego, cofnie mu nominację, bo to jest naprawdę bardzo poważne zagrożenie dla wolności, już nie to, że obywatelskiej, tylko takich w sensie dosłownym. W sensie dosłownym. Więc to jest ta, mamy tę wojnę o praworządność, która